Powrót. Nie powiem nic więcej.
Znaczy, chłopki, macie, ma, macie wybór między trzema postaciami.
Jest dobrze.
Ma, macie trzydzieści trzy, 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 trzy w okresie.
Okej, już usuwam tego live'a, bo Wiktor mi psuje całego, więc...
Ale o co chodzi?
Jezu, ja rozpoczynam live'a, a ty pierdzielisz więcej niż moja babcia w Zakopanem. Proszę przestać.
Przepraszam. Dobrze.
A, no to jest ze mną Mino zero pięć.
Zmieniliśmy postaci. To
Jest ze mną Dan Kramer.
Witam na tym bardzo prestiżowym kanale, nikt nie ogląda tego kanału.
Ale ja nie zmuszam wszystkich do... Ja nie zmuszam wszystkich do oglądania moich filmów. Anyway. Jeszcze jest Wiktor.
Dzień dobry.
Zostawiajcie, zostawiajcie tym lajkiem łapeczki w górę,
Zabiję was wszystkich.
Więc...
polecam łapeczki w górę.
O, no i polecam wbić na kanał Damiana.
Tak ja, dwieście. Zabijam przyjaciół.
Tak, dokładnie.
Więc y, najpierw będzie...
Czyli dokładnie...
Najpierw przyjaciół będzie zabijał Wiktor, potem będzie Mati, trzeci będzie Damian i ja będę ostatni. Wcale nie byłem przed chwilą pierwszy. Wbiły mi dwie, no, dwie osoby i zgaduję, że to jest Wiktor i Damian, <laughs> ale...
Widzowie, jutro u Oskarino odcinek z nagrody z
Ju... Tak, no będzie, będzie. Chyba zrobię, ale nie wiem, kiedy wrzucę.
A to, to, Damianki Jake Parku, dawaj, będę.
Chciałbym jeszcze zrobić y, y, odcinek z Brawl Stars. No zobaczymy, jak się wyrobię. Proszę, Damianie, o pycie rydy. Bardzo by mi było miło.
Ktoś wziął gałązkę? Ktoś wziął gałąź?
Panie Jake'u Parku, ja wiem, że jest pan Chińczyk.
Ja zmieniam, zmieniam P.
Ej, ja wziąłem mapę, Mati.
Jaką?
Yy, mam ci powiedzieć na głos?
Ja zmieniam oka.
Ja wziąłem The Pied Piper.
Nie zmienia faktu.
Czyli...
Uuu, to nie nie.
Do odcinku to nie, bo ona jest słaba.
<laughs> Nie, przecież my ją graliśmy ciągle.
Nie, zostaw ją,
To jest
Ona, ona,
zostaw.
ta z ulicą.
ona, je, ona jest, ona jest,
To jest ta Myersa.
to nie jest Majersa.
Kurde!
To jest Myers.
Chciałem zrobić perka, Jezus!
Fediego.
No to teraz Damian dał gotowość, więc nie zmieniłem.
Majersa jest fajna, ale Fediego jest taka są.
Ja, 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 nawet jego kocham.
Więc komentarze sprawdzam po grze.
A nikt nie wziął? Nikt, nikt nie wziął tego.
A ty wziąłeś kurde.
Ale to Oskar możesz teraz sobie sprawdzić, nie wiem czy wiesz.
Gałązki.
Mm, ale ładuje mi się to. Yy, niedługo będzie kolejny opening FIFA Pointsów za dwa tysiące dwieście FIFA Pointsów, ponieważ, ponieważ y, Olaf, czyli mój kolega, znowu znalazł FIFA Pointsy i mi znowu da.
Ale to nie przez telefon.
Więc...
Zaraz kieszeni.
No naprawdę.
Ale Oskar, wiesz, że możesz to przez P S S sprawdzić.
Ale no to powiedz jak niby.
Czekaj, wchodzisz w transmisję, wchodzisz w komentarze.
Ma się. No fajnie.
Przytrzymujesz przytrzymujesz przycisk P S, wchodzisz w transmisję, dajesz w box komentarze. To nie pamiętam, musiałbym live'a odpalić.
Yy, nie zabijaj, panie Wiktorze. No i widzisz, masz nie zabijać.
Kornel tak mówi. A gdy Kornel mówi...
Jak ludzie z live'em, jak ludzie z live'em tak mówią, to nie można.
A to mówi jeszcze nasz Gordon Mas, czyli nasz dobry przyjaciel. Pozdrawiamy serdecznie. W ogóle się nie starasz, mam cię w dół. Co? No pozdrawiam.
My nie mamy przyjaciół.
No, my jesteśmy czwórką idiotów. Ja, Dupa i Sandzia.
Banda debili.
Banda debili. Tak w skrócie.
O, cześć, Dave. Chodź po generator.
A nie, gdzie to Myersa, to co wy mówicie?
No bo Oskar mówi, że to jest Myersa, Myersa ja mówię, że to jest Freddy'ego.
A że to jest
Myersa to jest Haddonfield.
Ja wiem, to jest Freddy'ego, nie ma.
A, a my przeciwko Wiktorowi gramy, to ja zapomniałem.
Trzeba się starać.
Wziął go z Face'a.
No, przecież mówił. Ja pierdzielę.
No.
Czem co? Ty! Ej, ty pedofilu, ty! Ej, ty jest... O nie! Ej, wiecie, co jest śmieszne? Gdy Wiktor tak podgląda i tak... Hello.
Czemu, czemu tak na live mówisz się pytanie?
No co?
A jak?
Niga no.
Bo ja nie mam family friendly content, jak ty. Ale Mati, pamiętaj, że cię nienawidzę.
Oskar, gdzie wisisz, bo cię nie widzę. Jestem dosyć daleko, ale cię nie widzę.
Ja ciebie też nie widzę.
Powiedz, gdzie wisisz.
Wiktor Kampi.
Kuźwa. Ty mnie słyszycie teraz? O, widzę kogoś, a to ja rodzinka, nie, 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 rodzinka, nie ma ważne.
Mati, mam przesrane, ranuj!
A, co? Ty wziąłeś sam, czy Mati pomógł?
Mati.
Ja mu pomogłem.
Aha.
Oskar, ja cię słyszę.
Czekaj, czekaj, Wiktor, daj mi się wyleczyć, okej? Nie, będziesz mnie po... A, ej, czekaj, stań tu i mnie podglądaj. Bo co wygląda?
Czekaj, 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 patrz, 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 chwilę. Już mogę?
Nie no!
Dobra, idę.
Ej! Wracaj!
Dobra,
No bo Basie! Wracaj tu! Ale nie bij mnie!
Dobrze. On jest gen naprawiają, halo, to to zdrada jest.
To jest na...
Beyblade, Beyblade, metal tu! Tu, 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 tu.
Daj, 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 daj,
Rozwalony został Wiktor, Wiktor porobiony. Tu, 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 tu.
Czemu masz takie coś czerwone?
No bo Wiktor mnie postanowił zgwałcić.
Tak bywa.
Mają na górze.
Co wy tam robicie?
Zgadnij, Wiktorze. O, hello, Minolulik.
Ci ci latam, to dobrze.
Okej, no fajnie. Wspieram taktykę Damiana.
Cześć! No co ty robisz, Oskar?
Oh fuck, no, piwnica, please, no! No, piwnica, no, please. Scary face. Scary face, you motherfucker!
Oskar, masz druga?
No.
Daj, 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 daj. Masz on kampi?
Nie.
Nie, ja go widzę z daleka.
Mają idzie Oskara? Jestem z daleka.
Dobra,
No, ja też.
Ja po niego idzie, ale dobra, dobra.
Ja sobie niego.
Okej, czyli Mati.
Ty?
Nie.
No nie, to ja.
Ten sam się stanął, kiedy miał skrzydle.
No właśnie, nie mógł się uratować.
No mogłeś mnie Mati wyleczyć, naprawdę.
Mogłem.
Wiktor, chodź mnie zabij. O nie, Wiktor, za mną najgorzej. Jezus, nie, no po co? Weź! Triczek. Idę tam.
Ale
Uuu, jestem najlepszy. Ała! Moja dupa.
A mamy to, chodź tu.
Nie trafiłem do Sejsiwa! O, jest, ale nie w krzaczkach, no, będzie słaba jakość. O, yeah. I na Instagrama.
Na Face'a tylko, Instagram, Instagram też może być.
Myk, myk, piku, miku i na Instagrama leci filmu.
Kill.
Filmu.
Okej, to, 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 to jest.
E, prze- live, e, na live'ie mi piszą ludzie, czy chcą live'a z Rocket League'a with Damon Crewmist.
Hej, Damian!
Też bym nie chciał. Ale wiem, że wy chcecie może. Widzę, że tutaj Mati dobrze naprawia z Hex Ruiną. Damian jest bardzo dobrym graczem. I dostał wciry.
Nie, nie, nie. Jesteś rudym cheaterem.
No, trzecia gra z Scaryface'em, no. Słabsze, słaby będę.
Teraz czwarta.
A Maxi, to jak ty naprawiasz grę, to ja mam, ja się mogę sam próbować.
No, próbuję.
Nie próbuj, zaufaj mi.
Mam. Ciepciucha, odpalaj się. Och, to jest.
Mino, please help me.
To, to jest bez sensu.
Ej, nie, nie, tu jest. Co to jest?
No, jest chwila.
To już mam.
Ma na mnie salka, dobra, ja jestem na hita.
No, czwarta gra!
Damian, Chcesz Mati?
Weź memento w zęby.
A, tak, tak. Dzięki. Damian, nie nie zrobił selfie.
Damian nie chce się pokazywać.
Chodź, selfie robimy, dawaj.
To jak będzie kto pierwszy, będzie fata.
Selfie.
Let's fucking go. Selfie, bro.
Na Snapchat.
I jeszcze ci brakuje mnie.
Zrobiłem selfie w ogóle ręką, nie? Challenge. Ten, ten ma sobie hacza.
No oczywiście, że tak.
To uciekaj. My się bawią.
Ale ja jestem z tobą.
Tylko nie było.
Ej, Mati, na solo mamy w czterech sojusz, to się nie skończy dobrze. Panda. Grołek.
Pozdrawiam sam siebie.
Kornel widzę, że przyszedł.
Mati, masz prezent. Chodź, chodź. Masz prezent. Lubimy się. Forever friendly. Teraz masz też się zabić. Ty jesteś tam i uciekniesz. Dobra, dobra. No, no. Przegrałem, jestem głupi. No, na trafi?
Beyblade, Beyblade.
Nie, gdzie ty jesteś? Nie wiem, gdzie otworzyłeś w tym czasie.
Oczywiście, że tak.
Oczywiście, że nie. No się przy żadnej bramie.
Nie mogę.
Gdzie ty jesteś? Chodzę.